Ech, z live'ika takiego super dawno nie było, przepraszam ogólnie za mikrofon, coś się skiepściło z nim ogólnie. Eee, no co by tu jeszcze powiedzieć, no live'ik jest, git jest, wszystko, teraz tylko eventa trzeba odpalić, ja się boję, że mi się nie uruchomi w ciągu tych trzech minut, bo będzie serio słabo, słabo będzie. A teraz będzie to logowanie, logowanie, inne te takie tam. No. O, już jedna osoba jest, witam, witam. Dobra, szybko. Kurde, chyba nie zdążymy. Słuchajcie. Chyba nie zdążymy, nie wiem. Teraz są serwery... O, Cookie Monster, nie odpali ci się, bo są włączone serwery. Mhm. No dobra, dzięki. Ej, tak się poczeka. Czyli to trzeba było wcześniej wejść, tak? Weź tam napisz. Smutek, włącz live Unolifa. Eee. Się poczeka. Pewnie powinno włączyć, bo jak nie, to kurde... Czyli trzeba było po prostu wcześniej włączyć, tak? Kurde, to słabo. Dobra, można, można poczekać oczywiście, no. Do kolegi muszę napisać w takim razie. To ci włączę, ale gry nie. No spoko. No trochę słabo, że tak zrobił Epic Games, no słabo. Kurde, nie, nie uda się live. O! Spróbuj ponownie, można kliknąć zawsze. Hmm. Oj, chyba live się skiepścił już, że tak powiem. No niestety. Kurde, słabo. To już chyba na początku jak odpaliłem, to mogłem już zostawić, to by się może logowało. No nie wiem, no nie wiem. Ale słabo, bo wiecie co? A ja zacząłem ostatnio Pokemony łapać. W sumie nie ostatnio, tylko dzisiaj. To sobie szybko wyszedłem na Pokemony, żeby połapać. No i kurde, zapomniałem, że ten event jest. I się spóźniłem trochę, a mogłem wcześniej odpalić.
A, spoko. Dobra, dzięki Seba. Tu mi nawet ten powiadomienie przyszło. Hehe. Hmm. O, nowy subskrybent. Dziękuję. Kurde. No słabo. Nie zaloguję chyba. No dobra, będziemy próbować. Sobie włączę tutaj R Ernesta. <laughs> Co